Kolano! Z tej strony DYWAN18 ze mną jest.
Siema, tutaj znowu Hunter!
Siema, tu witami.
Siema, Iron.
I dzisiaj gramy sobie top model z kategorią najpierw wakacyjne. Ja dzisiaj będę oceniał sobie. Więc teraz poczekamy, aż oni wybiorą postacie. Będziemy oceniać. A postacie już mamy wybrane i lecimy z gierką. Się ustawiam, a oni wchodzą do krzaków. Gdzie jestem?
Dobra, idź po te.
Topie.
Idź po Power Cube.
Idę po Nie.
Mogę ci pomóc, Oliver, mogę ci pomóc.
Nie. Będzie widział twojego skina.
A no fakt.
Nie, już widziałem wszystko.
<laughs> Co ty się patrzysz? Ty debilu.
Dobra, nieważne, lecimy. Pierwszy wychodzi witamina.
Okej. Witamina spod konina!
No Viti.
Przestań bić.
No, nice.
Przestań bić!
Pretty, pretty good. Najpierw idziesz, przechodzisz.
Pretty Murder. To ja ci mogę pomóc. Czekaj, czekaj, ja ci to zniszczę wszystko.
Teraz Hunter. Dobra, ty też przychodzisz.
O nie.
Teraz idzie Iron.
O!
No dobra, przechodzisz.
No Hunter, co ty robisz?
Każdy daje sprayik.
Dobra, w dupie to mam.
Dobra, dajcie sprayik. Czemu ty masz 10 klubów?
<laughs> Dobra, no strike.
<laughs> Strike.
Sprayik. Uuu, ale wakacyjny. Dobra, Iron, dawaj sprayik. No, taki średni.
O, gówno.
Ale no dobra, witamina odpada.
Ej, no ale ja mam najlepszego skina!
O, masz najgorszy spray.
No ale w sumie to masz najgorszy sprayik.
No ale...
Dobra.
Dobra, co teraz?
Ale co?
Teraz dajcie emotkę.
Dobra.
Nice, pretty good. A Iron? No spoko. Dobra. Nie miałem się zdecydować, <laughs> więc walka w sumie. <laughs> Ej, no co to było? Dobra, walka.
Nie! Tak jest! To jest najlepszy!
Dobra, będziemy lecieć z kolejną gierką.
Mam kategorię.
Dobra, zmieniamy kategorię. Teraz kategoria Halloween.
Wow! Tak jest Halloween! Jest będę najlepszy, będę najlepszy.
Już wybraliśmy postacie.
No ty debilu, zamknij Iron!
O fu!
Nie.
To opuścił bąka! To opuścił bąka!
Dobra, wiecie, tak się... Ja już się nie patrzę. Rozwalę sobie w sumie jednego cuba. No nie zabij mnie.
Ojkas.
Dobra. Pierwszy wychodzi teraz Hunter.
Dobra, lecę.
A, ej, bo ja zginę! Ej, bo ja dedam!
Dobra, idę.
Chodź.
Idę. Taki halloweenowy skinek.
Wow, ekstra, ekstra przychodzisz. To mój ulubiony skinek do Stu.
Chodzę.
Dalej idzie ten Iron.
Bo najlepszy
Wow, coś mi się mega podoba. Mega, mega wybór. Przechodzisz?
Pierdalaj?
Dobra, teraz idę. Jaka tragedia! Nie no. Pretty good. Dobra, przechodzisz, ale...
Jak Pretty Good, czy to jest najlepszy skin do Halloween?
Dobra, dajcie się te sprayki. Sprayki, potrzebuję.
O, patrz ma to. Ja mam trzy.
No dawaj.
Pierwszy.
No, spoko nawet.
Drugi.
A czemu ty wszystko ode mnie odgapiłeś?
Trzeci. I czwarty.
No dobra. A Iron?
Ale to jest chyba, to jest mój wybór, to jest mój wybór.
Taki i taki.
To mój wybór to jest to.
W sumie to macie... No dobra, to jest twój wybór. To jest twój wybór estetyczny?
Tak, bo nie mogłam się powtarzać.
Estetyczny.
No to w sumie to odpada chyba Hunter. Dobra, Hunter już odpadł. Dajcie jeszcze emotki teraz.
Ale jeszcze jest najbardziej związane z Halloween.
To zobacz na to. Patrz, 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 patrz.
No, nie wiem. Ale te mi się bardziej podobają. Dobra, dajcie emotki, Hunter odpadasz.
No dałem, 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 no patrz, dałem.
No odpadłem, no.
Widziałeś?
Zostaw mnie.
No, pokaż jeszcze raz.
No ja pier... Dobra, patrz.
A patrz, jaką ja fajną miałem.
Patrz.
Taką.
Uuu, zajebisty. Ale,
Widzisz moją? Widzisz moją?
A możesz mnie nie bić.
no, a Iron, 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 <laughs> Iron, no to odpada, Iron! I teraz wygrał, witamy, wow, wow, wow.
I no
Masz mi zrobić... This is Halloween! Dobra, i zaraz będzie kategoria zimowe, świąteczne.
Wielkanocne.
Wow!
Albo jednak wielkanocne, niech będzie. Teraz będzie kategoria wielkanocne.
Skina. Co to jest?
Już wybraliśmy postacie, będziemy lecieć z gierką. Tylko że Hunter jeszcze musi dać gotowość.
Cię zajdę.
A jaką...
Dobra, już jesteśmy w gierce. Nie patrzcie na skiny.
Ej, ej.
No czemu ja prawie dedam? Jezu.
Dobra, to ja wychodzę pierwszy.
Nie! Ja wychodzę pierwszy.
Dobra, to tylko zniszczę sobie skrzyneczki.
Ja już jestem. Pomogę ci, pomogę ci.
To dobra, no to fajny skinek, więc przechodzisz, bo ma jajko.
Dobra, dzięki.
Kolejna osoba. Uuu, dwa takie same skiny. No to chyba będziecie później walczyć. Dobra.
Nie.
Nie.
Ale a motki w ogóle?
No chyba, że ktoś będzie miał lepsze spraye. Dawaj, Iron!
My to samo wszystko mamy.
Wychodź.
To myślę, będzie znowu czekam dzisiaj snajper.
Wow! Penis! Dobra, na pewno przechodzisz.
Nie! Nie!
Dobra, pokażcie swoje emotki.
Sorry! Ale on mnie bije!
Pokażcie swoje spraye. Ej, Iron! Znaczy ten, witamy! Pokaż swoje spraye.
On to wziął.
Pokażcie swoje spraye.
Ja mam takiego.
Znaczy, czy to jest wielkanocne?
A ja mam... No to jest niesprawiedliwe, bo ja też mam takiego tylko.
No niby królik, ale pokaż. A emotki?
No.
Taką patrz, jaka zajebista.
Ja też taką mam.
Wow! Nie.
Ej, dobra, to patrz, patrz, ja mam jeszcze takie Wielkanoc.
No.
Ja mam najlepszy.
To na pewno przechodzisz.
I patrz na to! To jest hit! To jest hit! Sól, sól, bo sól daje się do święconki.
To fajnie.
Wielkanoc.
A co ma witamy?
To nie jest płetwa, kurwa?
Witamy i co masz?
Patrz.
Dobra, witamy Deda.
No bo jest jajko, no.
Dobra, teraz a jakie ty masz spraye? Uuu, takie fajne jajo, jajo.
Albo czekaj, musi mi się załadować.
Mhm. Albo co?
Czy ja mam taką fajną emotkę?
No, ja też jajo.
No jajko i królik.
I mam jeszcze taką.
Oj, jaj.
No dobra, no kurde, to jest ciężki dylemat. Ale odpada chyba Iron Dead! Iron Dead, wow, wow. Wow, możesz mnie teraz zabić.
Tak jest!
Dobra, i teraz Hunter wygrał tę konkurencję ostatnią.
Tak jest.
I to już będzie na tyle z tego odcinka.
Nie, jeszcze jedno.
Co ty gadasz, że nam? Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się do następnego odcinka.
Pa!
Pa!